Siemanko widzowie, witam w kolejnym nietypowym <laughs> dzisiaj odcinku. Mianowicie mam dwie gazetki, które otrzymałem z Anglii. Są to niespotykane u nas, przynajmniej ja takich nie widziałem, gazetek reklamowych. Myślę, że całkiem spoko odcinek powinien powstać. Zobaczymy sobie, jak w Anglii właśnie wygląda mm, przedstawianie Lego i czy to jest fajne, czy nie. <laughs> Czy fajnie by było, żeby to u nas było. No, przekonamy się za momencik. Te gazetki są oczywiście darmowe. Zobaczymy sobie pierwszą, The Magazine, czyli gazetka ekstra. Co my tutaj mamy? O, jest komiks nawet. Są gry w świecie Minecrafta. Widzę, że instrukcja taka, co gdzie jest w stacji kosmicznej. Świetny komiks Ninjago, fajna kreska. Troszeczkę o Harrym Potterze. Wyniki konkursu. Zobaczcie, troszkę podobnie jak u nas w magazynach też są konkursy z pracami, tylko tutaj są y, też przedstawieni ich autorzy. Fajny pomysł. Star Wars, czyli tak raczej przekrojowo to wygląda. Jest y, ten sklep. Zestawik fajny. O, a tego to się nie, nie spodziewałem. Instrukcja zbudowania świątecznego prezentu. Prosta instrukcja, proste elementy. Mamy taką kolorową ciuchcię i lizak w kształcie laski biało-czerwony. Fajnie, że coś takiego, czyli taki klimat właśnie klasik. Świetnie, świetnie to wygląda. Hidden Side jest też informacja właśnie o tym magazynie, jak go za darmo dostać. Jeszcze jedna niespodzianka i zobaczcie, instrukcja Disney Frozen dwa, jak zbudować taką dużą marchewę. Fajny patent, tego jeszcze nie widziałem. Można to wykorzystać. Co prawda ciężko będzie o te elementy, ale jak już ktoś ma, to taką dużą marchewę może sobie zbudować. Jest też co nieco o Friendsach i na konkurs, na końcu, chciałem powiedzieć konkurs, ale to jest chyba list do świętego Mikołaja z własnymi życzeniami. A quiz jest tutaj, taki mały konkursik. No, powiem wam, że fajnie ten pierwszy magazyn wypadł. Jak na darmowy magazyn, całkiem spoko. Fajnie, fajnie to wygląda. A ja teraz zerknę do drugiego, bo grubszego, <laughs> obszerniejszego magazynu. Katalog świąteczny, słuchajcie. To jest katalog świąteczny. <laughs> Lego Creator Expert nas wita tym fajnym świątecznym zestawem. Zobaczymy, co będzie tutaj. Już widzę, że się rozkłada na kilka elementów. Są na przykład reklamy breloczków świątecznych.
Chatka z piernika. Ona tam kosztuje osiemdziesiąt pięć funtów. No, powiem wam, że całkiem spoko. Jeszcze świecący klocek jest w zestawie. Mega duży kominek. No, ja ten zestaw pierwszy raz widzę. Ta ciuchcia mi się tutaj podoba. Fajnie to wygląda. W ogóle nie wiedziałem, że taki zestaw jest. Powiem wam szczerze. Chyba to jest jakaś nowość. Trzeba się będzie tym zainteresować. No szkoda, że tak późno się dowiedziałem. I, o, tu widzę, że co nieco z duplo, z duplaków. Duplo sobie, ale tylko jedna <laughs> strona, także spokojnie. Przygody z... No naprawdę, powiem wam, świetnie jest wydany ten magazyn, bo każdy ym, zestaw ma jakby połowę strony A cztery, także można tutaj pokazać całkiem dużo z danego magazynu. I widzę, że przy tych większych zestawach jest jeszcze parę słów, parę zdań jest opisanych. Także no, super, super. Zobaczcie tu, jak jest przedstawiona wyrzutnia kosmiczna na rozkładówce. Zestaw ten z łazikiem marsjańskim. Świetna sprawa. Resort narciarski to też jest jakaś nowość. siedemdziesiąt pięć funtów, a mamy tutaj mnóstwo śnieżnych przygód. No coś nieprawdopodobnego, że ja się dowiaduję tego z tego właśnie magazynu. Zobaczcie, zobaczcie na kolejnej stronie. Pociąg wszyscy znamy i lubimy, mam nadzieję, ale to, czego mi brakuje właśnie w katalogach, czyli płytek. Płytek konstrukcyjnych, dużych, małych, większych, ale jednak płytek, bo te base plate są no, na wagę złota, te największe. Szkoda, że ich jest tak mało dostępnych w sklepach stacjonarnych. No, powiem wam, że przydałoby się więcej różnych rodzajów, także ulice, no bo tego jest zawsze za mało. Tradycyjne klasyki, kilka zestawów serii Frozen dwa, to jest też nowość. Nie moje klimaty do końca, ale może kogoś to zainteresuje. Właściwie całe dwie strony są tych nowości. Zestawy Friendsów, tutaj chyba też nie ma nic nowego. Lego The Movie dwa, no tutaj na pewno nie będzie nic nowego, co by mogło nas ym, zainteresować. To wszystko znamy i widzieliście już na pewno na niejednym przeglądzie katalogu. Avengersi. No, fajny zestawik. Mm-hmm. Świetny, świetny zestaw. Mamy też troszkę setów z Minecrafta.
Baza Creeperów. Fajny zestaw. I zaczyna nam się powoli kreator. Zaczyna się kreator mm, takimi dość standardowymi zestawami, które również znamy, ale to tylko te dwie strony kreatora, bo już wjeżdża Harry Potter ze swoimi budowlami. Jest oczywiście autobus fioletowy, no i jest zamek w Hogwarcie trzysta czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć funta. No, w katalogu ja się jeszcze nie spotkałem, żeby ten zamek był prezentowany. A tutaj jest, a tutaj jest. Ale to jeszcze nic, bo zobaczcie, co jest tutaj. Star Destroyer. Czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie? sześćset pięćdziesiąt funtów za tak potężny. cztery tysiące siedemset osiemdziesiąt cztery elementy jest w tym zestawie. Jest to jeden z największych zestawów chyba w historii LEGO. Dla maniaków i fanów Star Warsa pozycja obowiązkowa. No, jest jeszcze tutaj kilka innych nowych zestawów. I-Wing, Millennium Falcon również się znalazł. Yoda. No ten Yoda, też nie widziałem tego zestawu nigdzie wcześniej. I czy coś jeszcze tu mamy ciekawego? Nie, chyba, chyba nie. Oczywiście seria Hidden Side, która z tego co wiem po prostu w tym roku jest fenomenem, jest hitem. Jest hitem, bo są naprawdę świetne zestawy. Bardzo fajnie się to sprzedaje. Mój y, ulubiony zestaw to jest ten z y, szkolnym autobusem. Chciałbym go kiedyś przetestować. Może, może któreś ze sklepów się do mnie odezwie, zobaczymy. Zrecenzujemy sobie wtedy wspólnie sety z Ninjago. Jest tutaj kilka interesujących, dużych zestawów. W ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale większość jest tutaj dużych jednak zestawów. Nie ma tych malutkich za dużo. Park yy, Jurajski. Również znane zestawy. No i to jest coś, na co czekałem. Seria Lego Architecture, jedna z moich ulubionych serii. Tym bardziej, że jest tutaj Empire State Building, San Francisco, Trafalgar Square. Fajne trzy zestawy. Fajnie, że to się znalazły. Ceny też spoko. No i oczywiście Stranger Things. Jeden z najfajniejszych w ogóle zestawów w historii LEGO. Bardzo żałuję, że jeszcze go nie mam, ale no, na razie nie mogę sobie na niego pozwolić. Na pewno widzieliście już recenzję choćby o Brodatego Geeka albo u innych youtuberów. Świetny, naprawdę świetny zestaw. Jeśli ktoś jest fanem serialu, no to powinien go mieć. <laughs> Ale czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie zestaw Technic Liber R dziewięć tysięcy osiemset Excavator?
Potężna maszyna, cztery tysiące sto osiem elementów i czterysta funtów. czterysta funtów za tak skomplikowany pojazd. Maszynę właściwie. Chyba to jest największy w ogóle technik, jaki wyszedł ostatnio. Nie wiem, czy jest coś większego od tego Liebherra. I czy ktoś już go zbudował, to jest ciekawostka. Czy coś jeszcze tu mamy ciekawego? O, Land Rover Defender w zielonym pomalowaniu. Jeszcze kilka innych techników. Seria Speed. Również fajne elementy są użyte do budowy. Zobaczcie, jak wygląda ten Harley. No, coś pięknego. Jest jeszcze tutaj wesołe miasteczko, roller coaster. Jest NASA Apollo jedenaście łazi, lądownik na Księżycu. To jest świetny zestaw, osiemdziesiąt pięć funtów. Ciężko dostępny. Powiem wam, że ja go jeszcze nie miałem w ręku, ale chętnie bym taki właśnie z okazji pięćdziesięciu lat, które minęło od lądowania człowieka na Księżycu, chętnie bym taki zestaw sobie sprawił. I tak samo ten tutaj na dole, czyli wiatrową turbinę. Dwa świetne zestawy. No i coś pięknego, duże kreatory, ekspert. Hmm, hmm, hmm. Nie mogę nic <laughs> powiedzieć, bo po prostu chciałbym mieć wszystkie te zestawy duże. One są rewelacyjne. Jest zamek Disneya, trzysta funtów, ciekawa cena, i również za trzysta funtów pociąg Disneya. Ciężko by się było zdecydować na któryś z tych dwóch zamków. Zamki same w sobie kojarzą mi się głównie z tymi starymi seriami z lat dziewięćdziesiątych, z rycerzami. Może nie z Disneyem. Ale gdybym się miał skusić na któryś z nich, powiem wam szczerze, że chyba wybrałbym ten zestaw. No, tutaj kolejka oczywiście przemawia za wybraniem tego zestawu, ale coś mi się zdaje, że chyba ten by zrobił większe wrażenie na mnie. cztery tysiące elementów kontra, kontra dwa tysiące dziewięćset dwadzieścia pięć, czyli tutaj wychodzi taniej w przeliczeniu za klocek. Fajne klocki mamy, no a tu, no wiadomo, to jest kolejka. To by trzeba było się zastanowić. Seria Great Idea, domek na drzewie. Świetna budowla, trzy tysiące klocków ponad. Rewelacja. Kilka jeszcze innych z tej serii, czyli no, klasyczne klocki biało-czarne, na pewno je znacie. Flintstonowie też się tutaj pojawi-, pojawili. No i jest to już ostatnia strona, a na ostatniej stronie zestaw z Friends, czyli z serialu telewizyjnego.
Powiem wam, że katalog zrobił na mnie duże wrażenie, plus ta darmowa gazetka. Bardzo dziękuję Ani za to, że przywiozła mi właśnie z Anglii te oba wydawnictwa. Fajnie się dowiedzieć, że jest coś takiego. Przydałoby się u nas, przydałoby się u nas w sklepach również, żeby coś takiego właśnie wychodziło, tym bardziej, że są to darmowe takie magazyny i no to można powiedzieć, że to jest taki większy katalog. Mini katalog, bo nie jest tak obszerny jak ten mały, oficjalny Lego, ale no są tutaj rarytasy po prostu. <laughs> Co strona, sami widzieliście, piękne zestawy, jeden z fajniejszych. No i właściwie to by było na dzisiaj na tyle. Ja się będę z wami żegnał. Zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, czy chcielibyście więcej tego typu odcinków. Trzymajcie się, cześć!